Do budynku wchodzimy głównym wejściem, zaraz na akredytację. Korytarzem w głąb mijamy orgówkę, kolejno fotostudio, a następnie salę prelekcyjną, na końcu korytarza salę tolkienistów, w którym mogliście dowiedzieć się nieco więcej na temat uniwersum Władcy Pierścieni. Idąc w stronę Games Roomu mijamy stanowisko konwencji, magazyn oraz cichy pokój, w którym mogliście odpocząć chwilę. Ale wróćmy się na chwilę jeszcze do poprzedniej lokacji, gdzie z korytarza możemy zajrzeć między innymi do jaskini wyroczni albo do bitewniaków. Teraz wchodzimy sobie schodami na pierwsze piętro, gdzie tu na lewo rozkłada już się kolejne stanowisko konwencji. Cześć. No, a tutaj jest Green Room. Następna sala to sala R P G. Kolejna to sala naukowa. I na samym końcu sala popkulturowa, gdzie mogliście między innymi uczestniczyć w mojej prelekcji. Na tym piętrze mogliście równie dobrze usłyszeć salę muzyczną czy konsolówkę. Idąc dalej w stronę auli, mijamy kolejne stanowisko konwencji oraz stanowiska różnych wydawnictw książkowych. A teraz cofnijmy się do poprzedniej lokacji i wejdźmy sobie na drugie piętro schodami. Mijamy te przepiękne skrzydła zrobione z papieru. Zaraz na wejściu widnieje kolejne stoisko konwencji. Ale my sobie skręcamy w korytarz, gdzie w sumie głównie są slipy. Jednak widzimy tu też salę złych mistrzów gry i na samym końcu korytarza najlepszy punkt konwencji. Przysięgam. Czyli labirynt. To zadanie chciało się robić. Dalej w, kory- dalej w głąb korytarza mijamy salę warsztatową i na końcu salę mafii Dot. A to jedno ze stoisk, na którym wydałam chyba najwięcej pieniędzy. Pani, która to prowadziła, była genialna, naprawdę. Super się z nią rozmawiało między innymi o urbexie czy radiacji, ale osobiście polecam wam tą torbę.
Na konwencie mogliście wziąć udział również w różnych warsztatach, między innymi klejenie stworków. Tutaj są chyba minionki, mi się wydaje.
Let's blow this city to ashes and see what Papa thinks. It's such pathetic neatness, but not for long, 'cause you'll get jinxed.
Otóż taki przerywnik. Dajcie znać w komentarzach, czy podobają Wam się takie przerywniki. A tu macie warsztaty z szycia niesamowitych, fantastycznych stworków. Co do genialnych wystawców, macie tu Miedźmę, która ma cudne zapachy wosków i jeszcze lepsze herbaty. A co do różnych warsztatów, na S D F-ach mogliście się nauczyć tańczyć. Albo później oglądnąć pokaz tańca. Wychodząc z auli mogliście już zobaczyć stanowisko wydawnictwa dziewiątego, które już jest rozstawione. Skoczmy jeszcze sobie na chwilę do bitewniaków, które jak widzicie są już rozstawione i wyglądają genialnie. A tutaj macie przemiłe panie z C K Wiatrek, które mają cudowne rękodzieło i jeszcze wspanialsze gości. Zawsze polecam do nich zajrzeć. Pokaz tańca to nie był jedyny pokaz, który mogliście oglądać na Śląskich Dniach Fantastyki. Tutaj macie pokaz rzymskich sił zbrojnych.
Pugna preparate! Ictus! Sursum! Frontem! Dorsum! Ictus! Umbo! Scuta! Jak widzicie, tarczę też można wykorzystać jako broń ofensywną, czyli wykonać pchnięcie rantem. Jest bardzo niebezpieczne, bo może zęby powybijać wszystkim. Powtórz to, Flutę. Preparate vos! Wyżej celujcie, wyżej! Wyżej celujcie. Jaki te? Balitari! Oprzyj o ziemię, nie strzelaj tak.
Albo obejrzeć Fire Show. Natomiast w niedzielę na boisku odbył się turniej Juggera. Moja wiedza niestety jest y, bardzo niewielka na ten temat. Postaram się podlinkować Wam w opisie tego filmu kogoś, kto może Wam szerzej rozjaśnić temat tej gry. Na stoiskach z grą konwentową mogliście spotkać przepiękne boginie, takie jak te tutaj. A po wykonaniu wszystkich zadań musieliście się udać do jaskini wyroczni, która wskaże Wam waszego boskiego patrona. Ale wróćmy się jeszcze na chwilę na Games Room. Czy wiedzieliście, że można było też tu kupić gry, nie tylko wypożyczyć? A tutaj macie pięknie rozłożonego bitewniaczka, który był rozłożony właśnie na Games Roomie. Ale luknijmy na te duże figurki. Czy tylko ja widzę tego Tyranozaura Rexa? A ta dziewczyna miała świetne stoisko. Tutaj były ręcznie robione piny z gliny i wow, tyle memów się przewija, że aż niestety, ale musiałam. A, i jeszcze jedna sprawa. Może nie pojawiło się tutaj na filmiku, ale w piwnicy można było zjeść świetny ramen.
Ja osobiście bawiłam się jak zawsze świetnie, bo to nie konwent robi konwent, to ludzie robią konwent. I klimat na konwencie. I sam konwent też. Osobiście dla mnie w tym roku było bardzo mało wystawców. W sensie, no o wiele mniej niż rok temu. I na przykład nie było w ogóle wystawców z zagranicznymi słodyczami, zagranicznymi przekąskami. Był tylko w sumie jeden punkt gastro i to był właśnie ramen w piwnicy. Więc no, niestety. Ale było mnóstwo fajnych pokazów, zresztą jak widzieliście. I ogólnie bawiłam się dobrze. Dyskoteka też ponoć była fajna, ja niestety byłam tak zmęczona, że już nie poszłam. No i co mogę powiedzieć? Konwent, konwent po konwencie i do zobaczenia następnym razem.